Dzisiaj uczestniczymy w akcji pod tytułem Wakacyjna wyprawka stomatologiczna. Współpraca z Warszawską Okręgową Radą Lekarską, Okręgową Izbą. Bardzo dziękuję panu doktorowi Dariuszowi Paluszkowi za zainicjowanie takiego działania, które promuje właściwe zachowania, podejście do higieny jamy ustnej. Szczególnie to cenne, że robimy to od tego najniższego poziomu, czyli dzieciaczków w przedszkolu. Wczoraj ponad sześćset dzieci w szkole, dzisiaj trzysta w przedszkolu. U progu wakacji znakomite przesłanie, znakomity pomysł, żeby się tym tematem zająć, żeby zwrócić na niego uwagę, żeby on był ważny dla dzieci.
A słodkie soki i kole. Nie. Nie lubią nasze ząbki, nie lubią.
Od ośmiu lat w Serocku odbywa się konferencja stomatologiczna, nazywa się to Mazowieckie Spotkania Stomatologiczne, na które przyjeżdża średnio około pięciuset lekarzy z całej Polski. Przyjeżdżają do nas profesorowie, konsultanci naukowi, prezesi towarzystw naukowych, ale i też ci zwykli lekarze, którzy pracują na pewno w Serocku lub w okolicach, w całej Polsce, w całej Warszawie. Więc w momencie, kiedy już jest takie zgromadzenie lekarzy dentystów, padłem na pomysł, że może udałoby nam się w jakiś sposób zaznaczyć swoją obecność w Serocku i dzięki uprzejmości pana burmistrza udało nam się zorganizować akcję, którą nazwaliśmy Wakacyjna Wyprawka Stomatologiczna. Zbliżają się wakacje, dzieci wyjeżdżają lub na jakieś kolonie, obozy do babci gdzieś, gdzie będą mogły zapomnieć na chwilę o rygorze rodziców mycia, mycia zębów, więc przypominaliśmy im tą akcją, że należy codziennie pamiętać o tym, aby te zęby myć, aby dbać o zdrowie i pamiętać, że to, jak dzisiaj dbają i wprowadzają w swoje życie pewne nawyki, będzie skutkowało ich zdrowiem ogólnym na całe życie.
Jak prawidłowo szczotkujemy zęby u dzieci, czyli na początku płuczemy sobie buzię wodą, w kubeczku mamy wodę i przepłukujemy buźkę, następnie na szczoteczkę nakładamy ilość pasty mniej więcej wielkości ziarna grochu i dzieciaczki powinny wykonywać takie ruchy okrężne na powierzchni ząbków. Wykonujemy ruchy okrężne. Następnie po dokładnym umyciu tych powierzchni przystępujemy do mycia powierzchni żujących ząbków i wykonujemy ruch szorujący. Na każdych z ząbków, natomiast na zębach siecznych wykonujemy ruchy wymiatające, żeby pozbyć się wszystkich zarazków. Nie zapominamy, aby umyć powierzchnie, które są z tyłu, powierzchnie od języka, od strony podniebienia. Też ważne, żeby te powierzchnie doczyścić.
Dbajmy o zdrowie, uczmy dzieci, uczmy rodziców, że mają dbać o zdrowie i mają dbać o swoje dzieci. Uczmy lekarzy, że szczególnie pediatrów, którzy muszą wskazać rodzicom, że należy to dziecko jednak zaprowadzić do dentysty.
I starajmy się promować nie tylko bieganie, nie tylko fit jedzenie, ale też zdrowy, piękny uśmiech.
Jakie macie jeszcze szczoteczki w domu? Macie taką ręczną, o taką, podobną?
Ja mam tak, ja mam elektryczną i ja mam elektryczną i ręczną.
O, są też.
Mam nadzieję, że to jest początek inicjatywy, która będzie kontynuowana i że dzięki temu podniesiemy poziom higieny jamy ustnej wśród dzieciaków, a w konsekwencji wśród mieszkańców miasta i gminy Serock. Życzę też innym samorządom, żeby mogły z tego przywileju skorzystać.
Pasta, kubek ciepła woda, tak się zaczyna pierwsza przygoda. Myję zęby, powiem o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba szybko chcieć. Szczoteczkę sobie, to o, o, o. O, o, o. O, o, o. O, o, o.